Życie Mamy Małgorzaty, Mamy księdza Bosko, Teresio Bosko, rozdział piętnasty. Lepiej będzie, gdy opuścisz dom. Kto zna życie wieśniaków, ten wie, że znalezienie się przy stole czy domowym ognisku podczas długich zimowych wieczorów było dla dziecka jedną z tych chwil, które pozwalały cieszyć się życiem, napełniając pokojem i pewnością. Małgorzata, pomimo śmierci męża i trudności z Antonim, pomimo ciężkiej pracy, starała się dać synom jak najwięcej tego rodzinnego ciepła. Janek bardzo się nim cieszył, rozkoszował się wręcz nim. Pozostało mu ono w głębi duszy jako mityczny klimat, którego poszukiwał zawsze przez całą resztę życia. Nauczył się świadomie doceniać je o wiele wcześniej od innych, gdyż został go pozbawiony nieoczekiwanie w lutym tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku. Nie miał dwunastu lat, gdy został zmuszony do opuszczenia ciepłego rodzinnego gniazdka z powodu wybuchów gniewu Antoniego. Antoni zobaczył pewnego wieczoru, że Jan ma obok talerza książkę i wybuchnął. Wyrzucę to do ognia! Wyrzucę tę książkę! Spalę! Jan pracuje tak jak inni, zareagowała matka. Jeśli potem chce poczytać, co ciebie to obchodzi? Obchodzi mnie, gdyż to ja utrzymuję dom, zapracowuję się w polu. Nie chcę utrzymywać żadnego paniczyka, który będzie wygodnie żył, zostawiając dla nas polętę. Jan gwałtownie zareagował. Nie brakło mu słów. Antoni podniósł ręce. Małgorzata starała się stanąć między nimi, ale Jan został pobity. W łóżku płakał bardziej ze złości niż z bólu. A blisko niego płakała również i jego mama. Ona tej nocy nie zmrużyła oka i powzięła ważną decyzję. Rano powiedziała do Janka najsmutniejsze słowa swego życia. Jan, muszę z tobą porozmawiać. Będzie lepiej, gdy opuścisz dom. Antoni któregoś dnia mógłby ci zrobić krzywdę. Mamo, i dokąd pójdę? Z bólem serca wskazała mu drogę do gospodarstwa rodziny Molia w Moncucco. Jego właścicielka, pani Dorota, znała Małgorzatę. Jan wyruszył w mglisty mranek, niosąc tobołek z dwiema koszulami, bochenkiem chleba, no i książkami.
Ale Molia mieli trudności z przyjęciem chłopca. Biedny chłopcze, jest zima, powiedział Alojzy, głowa rodziny. Chłopców stajennych przyjmujemy dopiero pod koniec marca, a poza tym jesteś jeszcze mały. Jan poczuł się zawiedziony i zmęczony. Zaczął płakać. Przyjmijcie mnie z litości, nie płaćcie mi nic, ale nie odsyłajcie mnie do domu, proszę, błagam. Pani Dorota, piękna, dwudziestopięcioletnia kobieta, wzruszyła się losem chłopca. Alojzy, zatrzymajmy go, spróbujmy choć przez kilka dni. I tak Jan rozpoczął w ten sposób życie chłopca pracującego w oborze. Przez pierwsze trzy lata, w ciągu kilku, w ciągu których wydoroślał, w milczeniu wypłakiwał wiele łez chłopca oddalonego od swojej rodziny, a jego mama płakała też cicho w domku w Bekci. Rodzina to jedno ze słów najczęściej używanych przez księdza Bosko w czasie pracy wychowawczej. Przez całe życie starać się będzie zapewniać swoim chłopcom słodycz, pokój, bezpieczeństwo rodzinne. Pomimo rozłąki, która trwała prawie trzy lata, Małgorzata nie opuściła swego synka. Z daleka obserwowała go, czekając na okazję, by wziąć go do domu, umożliwić naukę prowadzącą do kapłaństwa. Najpóźniej taka okazja mogła się zdarzyć trzeciego lutego tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku, wówczas Antoni skończy dwadzieścia jeden lat, stanie się pełnoletni. Od tego dnia mama Małgorzata będzie mogła rozpocząć starania prowadzące do podziału spuścizny po ojcu pomiędzy niego i braci, otwierając Jankowi drogę do studiów. Alojzy Molia, będąc uczciwym człowiekiem, chciał zawrzeć prawdziwy kontrakt na pracę chłopca i spotkał się z jego mamą. Jerzy Molia, syn Alojzego, zeznał pod przysięgą to, czego dowiedział się od rodziców. W osiem dni po przybyciu młodego Bosko posłano go po mamę, która przyszła do gospodarstwa rodziny Molia i ustaliła, że niczego od nich nie żąda, jedynie tylko prosi, aby syn Janek mógł u nich pozostać. Wówczas Molia definitywnie zatrzymał młodego Bosko, zapewniając mu utrzymanie, ubranie, a na koniec, będąc z niego zadowolony, dał matce trzydzieści lirów, a w następnym roku pięćdziesiąt. Miałem okazję podziwiać postawę posłuszeństwa i szacunku, jaką Janek okazywał mamie w dniach świątecznych, gdy zapraszaliśmy ją, by zatrzymała się u nas.
W dziejach Jana Bosko w zagrodzie rodziny Molia był epizod odsłaniający życie duchowe, które rozwijała w nim mama. Pewnego dnia stary Józef, wuj gospodarza, powracał cały spocony z pola do domu z łopatą na ramieniu. Było południe i na wieży w Moncucco dzwonił dzwon nazywany Angelus. Zmęczony starzec usiadł na słomie, by odpocząć. Niedaleko zobaczył Janka klęczącego na słomie. Odmawiał Anioł Pański, modlitwę, którą mama nauczyła go odmawiać trzy razy w ciągu dnia. Modlitwa ta przypominała w prosty sposób Syna Bożego, który dzięki tak wypowiedzianemu aniołowi przez Maryję stał się człowiekiem i zamieszkał między nami, aby nas zbawić i ku któremu wędrujemy w życiu, czekając na niebo. Józef zaczął zrzędzić. My, gospodarze, pracujemy, a parobek się modli. Janek, gdy skończył modlitwę, odpowiedział mu: kiedy trzeba pracować, szanowny Józefie, wiecie, że nie uchylam się, ale moja mama nauczyła mnie, że gdy człowiek się modli, z dwóch ziaren rodzą się dwa kłosy. Jeśli człowiek się nie modli, to dwa kłosy rodzą się z czterech ziaren. Lepiej więc będzie, kiedy i wy pomodlicie się. Jeśli zastanowimy się nad tą modlitwą powtarzaną codziennie trzykrotnie, zauważymy, że nadaje ona życiu młodego wieśniaka szczególne znaczenie. Maryja nie staje się dla niego osobą od święta, kwiatem, który wkłada się w butonierkę, gdy człowiek przestaje pracować i idzie na procesję lub na święto patronalne z przyjaciółmi. Nie jest klejnotem, który odkłada się razem z ubraniem świątecznym do szafy, gdy tylko życie powraca do konkretów i szarzyzny, od niewygód do niewygód i do codziennych walk. Małgorzata swoim przykładem bardziej niż słowami nauczyła Jana, że Maryja jest matką wszystkich dni. Jan uczy się kopać, kosić trawę, posługiwać się nożycami ogrodowymi, doić krowę, być prawdziwym wieśniakiem, który przechodzi od pola do pola na bosaka, a wieczorem zasypia na sienniku wypchanym liśćmi kukurydzy. Maryja jest dla niego, jak i dla Małgorzaty, matką dnia powszedniego, którą spotyka się rano, gdy kogut pieje wcześnie i trzeba przezwyciężyć sen i lenistwo, gdyż czeka cały dzień, by wypełnić go pracą. Spotyka ją także w południe, w przerwie na odpoczynek, który wieśniak spędza na trawie, z radością jedząc chleb i otwierając butelkę z wodą. Spotyka wreszcie wieczorem, gdy zmęczenie jest wielkie i powrót do domu pozwala odnaleźć prostą radość z zapalonego ogniska, z przebywania z ukochanymi osobami zebranymi wokół stołu.
Taki jest pierwotny sens miłości do Maryi, jaki Janek Bosko wchłania w naturalny sposób od swej mamy i jaki jest ksiądz Bosko przekaże to chłopcom i salezjanom. Maryja jest matką, która stoi obok swych synów, gdy oni pracują, modlą się, wędrują ku niebu. Nabożeństwo do Madonny jest zwyczajnym, domowym, rodzinnym spotkaniem z matką wszystkich dni. W odbywających się od czasu do czasu spotkaniach z mamą Janek musiał pytać się wielokrotnie: mamo, kiedy będę mógł powrócić do nauki? I musiał otrzymywać pewne odpowiedzi, gdyż po raz pierwszy w życiu powiedział otwarcie: mamo, muszę zostać księdzem. W gorących dniach, gdy krowy spokojnie przeżuwały, leżąc w cieniu, pilnując ich, Janek znajdował trochę czasu dla swych książek. Alojzy Molia pewnego dnia spytał go: Janie, dlaczego tyle czytasz? Jan odpowiedział: gdyż chcę zostać księdzem. Czasami na łąkę przychodziła Anna, córeczka gospodarzy. Była znudzona samotnością i chciała się z kimś po prostu pobawić. Ale Jan często nie zauważał jej i nadal czytał. Nadal czytał. Anna dąsała się. Janek, dlaczego się nie bawisz ze mną? Janek uśmiechał się do niej. Aniu, muszę zostać księdzem, nie mogę się bawić, muszę się uczyć. Dziewczynka zagniewana kiwała głową. To niesprawiedliwe. Ty zostaniesz pastuchem krów, jak dziadek Józef. Pewnego dnia Jan powiedział jej poważnie: Anno, naprawdę zostanę księdzem, a ty pewnego dnia przyjdziesz do mnie do spowiedzi. I tak rzeczywiście się stało. Anna wyszła za mąż za Józefa Zukka i wiele razy przychodziła do oratorium na Valdocco, by pozdrowić mamę Małgorzatę i wyspowiadać się u księdza Bosko oraz wysłuchać mszy świętej. Ksiądz Bosko zawsze przyjmował ją z radością, jak siostrę.